Siema, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem Ryba Venryba, a to jest film, to jest zapis filmu, w którym w symulatorze FLIGHTGEAR starałem się uratować samolot podczas katastrofy lotniczej. Podczas mojego lotu z miasta Heringsdorf w Niemczech do miasta Odense w Danii doszło do awarii silnika numer 2, przez co byłem zmuszony awaryjnie lądować. Jeżeli chcecie zobaczyć, czy udało mi się wylądować tym samolotem, jak potoczyła się ta akcja i czy udało mi się ocalić życie 150 pasażerów, którzy znajdowali się na pokładzie, musicie koniecznie oglądać ten film. Ja też również w niektórych momentach tego filmu będę po prostu wstawiał coś od siebie, żebyście również wiedzieli, co się w danym momencie działo, także zapraszam do oglądania. Okej, słuchajcie, w tym momencie, jak widzicie, samolot startuje, jest aktualnie tutaj w grze, chyba godzina około 10:30, normalnie była inna godzina, ale w grze akurat była godzina 10:30 i mój samolot, czyli Airbus A320, właśnie pięknie wystartował z lotniska Heringsdorf. Samolot właśnie już w tym momencie znajdował się na wysokości 600 stóp, schował sobie podwozie i w tym momencie nawet jest piękny widok przez okno. Pogoda była bardzo dobra, nie było żadnych właśnie powodów do zmartwień, wszystkie silniki działały, wszystko po prostu szło dosłownie idealnie. W tym momencie przeszedłem do ustawienia autopilota, ponieważ lot ten miał zająć około godziny, więc ustawiłem autopilota już aktualnie na wysokość przelotową, czyli na prędkość 330 węzłów oraz na wysokość 23 tysięcy stóp nad poziomem morza. Jak widać, w tym momencie wyprostowałem samolot, ponieważ chciałem osiąść na wysokości około 3000 stóp, czyli około kilometra nad ziemią, ponieważ chciałem ustawić sobie klapy w pozycji zerowej, ustawić sobie autopilota, tutaj delikatny overspeed był, ale to szybko właśnie poprawiłem, jakiegoś wielkiego, tak naprawdę jakiejś wielkiej sytuacji z tego nie było. Tutaj użyłem sobie trochę hamulca, ponieważ trochę również za szybko leciałem. No i właśnie w ten sposób osiadłem sobie na tej wysokości, ustawiłem sobie autopilota i kontynuowałem wznoszenie. W tym momencie wykonałem pierwszy zakręt, który pozwolił mi ustawić się na ścieżkę lotu mojego samolotu w kierunku Odense, czyli jak widać tutaj ta właśnie oto niebieska linia na właśnie tej mapie w prawym górnym rogu, to właśnie była moja ścieżka tak naprawdę lotu do Odense. W tym momencie włączyłem autopilota i po prostu czekałem, jak rozwinie się akcja i aż samolot osiągnie właśnie wysokość przelotową. Oczywiście cały czas w tym momencie tutaj nadzorowałem, nie było ze mną żadnego drugiego pilota, który mógłby to nadzorować. Jak widać, właśnie wyłączyłem światła do lądowania w tym momencie, no bo po co były światła do lądowania? Tak naprawdę wyłączyłem sygnalizację zapiąć pasy i oczekiwałem, co się stanie dalej. Jak widać, podczas oczekiwania na wznoszenie samolotu usłyszałem taki alarm.
2500.
1, 500, 400, 300, 200, 100, 50, 40, 30, 20, retard, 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 retard.